Um, ja idę do tego, bo zwolnił mnie, wiesz kto, twój kuzyn.
A, no tak.
I idę, mus, muszę zdać prawo jazdy, bo myślę, że jak będę miał kolejną pracę, to po prostu będę potrzebował prawo jazdów.
No tak, raczej tak.
Więc ja się z tobą żegnam i muszę iść na prawo jazdy, bo jak nie, no to, to może być ciężko zdobyć jakąś pracę tam, wiesz.
Mhm, okej, dobra.
Dobra, no, no to ja lecę ogólnie.
Dobra, no pa.
Pa. Aby mi się udało zaraz te prawko, Jezus Maria. A stoi tam ktoś, prawo jazdy tu są. Dobra. Okej. Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
E, ja przyszłem na wyrobienie prawa jazdy.
A tak, słyszałam, że pan się zapisał dzisiaj. Y, ma pan y, dowód osobisty?
E, niestety nie, ale muszę dzisiaj wyrobić właśnie.
Mm, dobrze. Będzie to jakiś problem, ale niech pan siada.
Okej, mm, dobra. A jeśli chodzi o zapłacenie, to ile będę musiał zapłacić?
dwadzieścia dolarów.
Okej, dobrze. To e, niech mi pan mówi, co ja mam robić.
Proszę jechać w prawo.
Prawo.
Dobranoc. Skręcić teraz proszę do tyłu, wycofać. I zjechać tam na dół. Machając ręką, ale odpowiedziała. Tak, proszę jechać. Tutaj zwolnić, zwolnić proszę. Niech pan popatrzy w lewo, w prawo, czy nic nie jedzie i niech pan pojedzie dalej prosto. Zwolnić, proszę stać. Proszę pojechać w lewo.
Gdzie teraz?
Zielone światło w prawo. Proszę tutaj powoli po, w prawo.
Okej. Jadę dalej.
Tak jest. Tutaj się zatrzymać. Pojechać w prawo. Proszę się zatrzymać. E, pojechać znowu w prawo.
No tu my robimy kółeczka, proszę pana.
Tak. Proszę się zatrzymać, czerwone światło.
Cały czas czekam. Kiedyś pracowałem w tym grokerii, proszę pana.
O, to fajnie. W lewo, w lewo proszę.
Która? I jest tak jak normalnie, że mam trzy minusiki mogę dostać, tak?
Tak. Proszę teraz w lewo.
Słuchał pan kiedyś Big Klamoty?
Nie, proszę się tutaj skupić na drodze, a nie gadać jakimś jest minus pierwszy.
<laughs> O, dobra, przepraszam.
Proszę w prawo.
No, co ty, co ty?
I zaparkować tutaj pod domem. Pięknie. Pod domem. Gdzie pan wjechał? Następny minus, jeszcze jeden minus. I
No, zaparkowałem, ale...
koniec. Prosiłem pod domem.
Ale pod tym domem?
Tak, proszę pod tym domem.
O!
Tak, dobrze. Proszę teraz tam podejść.
I czy mam prawo jazdy?
Tak, jeszcze teraz będzie... Yy, pytania będą o tym i jak pan odpowie wszystkie dobrze, to zda pan.
Okej, no to niech pan pyta.
Dobrze. Na którym świetle można jechać?
E, Big Klamoty, nie no, żartuję. E, na zielonym.
Dobrze. Yy, jak jest reguła którejś ręki, to jakiej?
Prawej.
Dobrze. Czy można y, stawać sobie o tak na miejscach dla niepełnosprawnych?
E, nie, nie można.
Dobrze, zdał pan.
No to dobrze, dziękuję panu. E, em, dobrze, to ja te dwadzieścia dolarów tutaj panu daję. O, niech pan weźmie tutaj.
Dobrze.
Um. No to dziękuję za współpracę z panem i elo.
Dziękuję, do widzenia.
E, proszę pana, my się kiedy, proszę pana, jeszcze kiedyś musimy się spotkać i posłuchamy razem Big Klamoty.
Tylko...
Elo.
Dobrze, pan musi iść teraz do sądu, wyrobić to całe.
Tak, ja wiem, ja wiem o tym. Do City Hall.
To dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. I powiem, że zdałem prawko, to będzie super. Hmm.
Kiedy on przyjdzie?
Siema.
O, cześć!
Zdałem prawko, więc dzisiaj e, świętujemy.
O, świetnie!
Więc ja dzisiaj świętuję, ja tutaj teraz będę tańcował jak góral y, z Podlasia, em, więc tak. Więc ogólnie trzeba się cieszyć, bo wygrałem, y, a jutro to idę po tą pracę, bo widziałem ogłoszenia, że w pizzerii szukają, że szukają dostawców pizzy w pizzerii i y, że mm, szukają dostawców pizzy w pizzerii po prostu, że no.
Mhm.
Więc ja dzisiaj świętuję, ściągam ten garnitur, bo szczerze to on, on mnie to tak już wnerwia. Ten garnitur.
To idź się umyć pod prysznic.
Tak wiem o tym. Mm. Więc dobra, ja idę. Mm. A tak to to się cieszę, bo mi się udało.
Też naprawdę bardzo dobrze. To gratulacje.
Dzięki. Czekaj, tylko ja się muszę ubrać w ten strój. Mm. Mój do mycia się. E. W ogóle gadałem z tym ziomem, nie? Mm, Z, wiesz którym, z tym, e, kto co mi prawko przeprowadzał.
No. No.
E, czy słuchał Big Klamoty?
Boże święty.
Czekaj, bo ja nie umiem znaleźć tych moich majtek. Dobra, w tym idę się kąpać. Tyle. Dobra, elo.
No, pa.
A, jak dobrze jest się umyć po takim dniu całym.
No, dobra. Tutaj sobie pooglądaj telewizję, możesz sobie przełączyć kanały.
No spoko.
Ja idę też się umyć.
To musisz mi dać, e, żebym mógł, bo wiesz.
Ach, no tak. To poczekaj chwilę, stań w miejscu. Yy, czekaj. Półlokator będziesz, jest git.
Okej, dobra. Dziękuję. No to idź tam się umyć.
Spoko. Ja te, idę się, dobra, idę się umyć.
Jutro mnie czeka pracowity dzień.
To śpi. Ja się tutaj umyję. Ach, też się było tak dobrze wykąpać.
Oh. No wiem o tym, to mega fajnie. Ja już czekam.
A czekaj. Wyłączyłeś wszystko, wyłączyłeś, okej.
To wyłączyłem wszystko, tylko drzwi zamknij, żeby tam tutaj nam nikt nie wszedł.
Tak, wszystko zamknęłam. Sleep. Dobra. Dobranoc.
Dobranoc.